Kolejny dzień, dzień numer trzy wyjazdu. Jest sobota, Oliwii już z nami nie ma.
Tak, pojechała.
Kochani widzowie, powiem wam ogólnie tak. Idę sikać i mega się boję, że spotkam lisa. Ale wierzę, że do tego nie dojdzie, bo widać mnie. I bo jak to dojdzie, to go obsikam. I to jest mój plan na ucieknięcie przed lisem. I w tamtym, tym... Wczoraj tam widzieliśmy lisa, a ja pójdę tutaj celowo. I chyba nie, tutaj jeszcze. No, to wejdzie w na vloga, wierzę w to.
Zostali najwytrwalsi we trójkę. I zaraz idziemy się rozjebać na psy. Dlatego się maluję.
Idziemy na policję, dlatego że będziemy się badać, czy możemy już kierować, ponieważ plan na dzisiaj jest taki, że...
Jedziemy na latarnię morską.
Tak.
A wczoraj poszło półtora litra wódki.
Do tego prawdopodobnie wieczorkiem koło dziewiętnastej widzimy się jeszcze z Martą, bo napisała, że ma obiad u rodziców i... Boże, co ja mam na głowie? No nieważne, tak czy inaczej, zapraszamy was na kolejny dzień! No i tak, kochani, idziemy na komisariat. Będziemy dmuchać.
Idziemy się rozjebać na policję.
Jeść makowca.
Rozjebałeś się, kurwo, jak najgorsza chujoza. Na twym gardle obioza, niech cię skarci dłoń Boża.
Jak forma po wczoraj?
To się okaże.
A u ciebie?
Jest ciężko, ale nikt nie mówił, że będzie łatwo.
Stary nad morzem, klapeczki NASA i skiety w paski.
Lewym się ciągną, więc wyprzedzam prawym. Bez punktów na psach ani na B P, u mnie wszystko gra.
Oh, no, la polizia, no.
Jesteśmy na terytorium wroga. Co się wydarzyło?
No, czekaliśmy, aż ktoś przyjdzie z alkomatem i dostałem pewne powiadomienie w moim żołądku, że albo pójdę do kibla, albo będzie źle. Więc poszedłem srać. A co było dalej, to nie wiem, bo srałem.
W tym samym momencie przyszedł pan policjant z alkomatem i powiedział, no to dmuchamy. No i dmuchnęłam ja, dmuchnął Kamil.
A Kacpra nie ma!
I mija pięć minut.
I pan mówi, to wy we dwoje? Ja mówię, no jeszcze jeden kolega. Ale jest w toalecie. A dobrze, dobrze, to poczekamy. Ja już
Jeszcze były takie niezręczne rozmowy z tym panem, Wika zaczęła go pytać o cokolwiek, a normalnie to, że ruch to macie.
zaczęłam go pytać, czy tutaj, <laughs> czy spokojnie jest, czy nie.
Czy ja tak mówię, najczęstsze sytuacje to co, co jakie są, nie?
No i wiesz, i dalej czekamy, nie? <laughs> I tylko tam jest korytarz i drzemy się. Kacper! <laughs> Kacper nie, nie odpisuje i ja już gram na zwłokę i nagle
Jeszcze Wika do mnie, weź go zawołaj.
i nagle dostaję Kamil S M S <laughs> od Kacpra.
<laughs> Mi tu trochę zajmie.
I mi to trochę zajmie. I ja mówię do pana, no to wie pan co, no ja mogę prowadzić, także nie będziemy pana czekać. A on tak, ale kolegi tu chyba nie zostawicie. <laughs> No i czekaliśmy dalej. I po prostu w pewnym momencie wychodzi Kacper, uśmiechnięty, balast rzucony i dmucha, czysto. Jesteśmy czyści.
No ja jestem podwójnie czysty.
Także...
Ciekawe, czy wygramy.
Tu? Teraz musisz kliknąć po prostu. Tak. Ja już doświadczony, wiesz?
Tak. Idziemy na latarnię.
Idziemy na latarnię.
Idziemy na latarnię.
Jest, jesteśmy skacowani, ale
Powiem to samo.
Ale żądni przygód.
wy widzicie, korzystacie.
Tak.
Korzystamy.
Korzystamy, a wy korzystacie, że to oglądacie.
Doing the things that I never would know. Treat me like white tees. Don't get me dirty.
Wika, jak się czujesz przed spełnieniem swojego marzenia?
Ja jestem podjarana, serio. Ale spodziewałam się, że wokół będzie woda. <laughs>
Zobaczysz, że to się da od morza da przejść. Bo by szło
Ej, faktycznie. Tam jest jakaś ścieżka. Elo? No nie ma zakazu.
Wchodzisz na własną odpowiedzialność.
Jestem odpowiedzialna. Jestem tu z wami. Będę o was dbać.
Pani, nie lękajcie się. Nie tylko nie ma światełka w tunelu, ale tunelu też nie ma.
Wiecie, co to w życiu parkour? Chyba zaraz wam pokażę.
Wiecie, co to w życiu parkour? Co to napisałem?
Proszę. No bo będziemy skakać.
Aha, no dobra.
<laughs>
Wszystko, co łączyło nas, posypałem i skruszyłem kartą. Potem wciągnąłem, a to, co zostało.
Nie no, problem jest spoko, ale jednego utworu nie mogło zabraknąć.
You killed the love that was once so strong.
Kocz mi na ua ua, jadę bez kaptura. Tyłem swym bujaj, bujaj, sorry za ten zapach skuna. Psikam perfuma Armani, ona poczuła. Ua, ua, ej, ej, ua, ua. Kocz mi na ua, ua, jadę bez kaptura. Tyłem swym bujaj, bujaj, sorry za ten zapach skuna. Psikam perfuma Armani, ona poczuła. Ua, ua, ej, ej, ua, ua. Wódę kupiłem, chociaż jej nie piję. Lej mi łychy, a ja coś zawinę. Nie.
dwadzieścia groszy może być?
Może być nawet i pięćdziesiąt. Zaczynamy zabawę. trzy, dziewięć, pięć, sześć. No, mam jeszcze dwie szanse, póki co nie wiem.
No nie. O! Jest wygrana jakaś.
Masz wygraną?
Zobaczymy ile.
Kochani, już jest jeden szczęśliwiec.
Dobra.
Niestety ja przegrałem.
Złotówka!
Wróciła się, yeah! A ty, Kamil, jak tam?
Moja jest przegrana niestety. Niestety nic nie mam. Trudno no.
No cóż.
Niestety tylko jest zabawa.
Kto nie ma szczęścia w hazardzie, ten ma w miłości.
Ty tak trzeba stać przy kucharce, a nie przy zdrabkach.
Znajdujemy się na pierwszym poziomie latarni morskiej. Jest muzeum. Jest super. Idziemy dalej.
sto czterdzieści trzy schody. Życzę nam powodzenia.
Już za nami dziesięć.
Pięknie.
Jesteśmy na szczycie latarni. Jest bardzo gorąco. Można powiedzieć, że jest lampa jak skurwysyn.
Spełniłam swoje marzenia. Jestem na latarni. I to jeszcze z nimi. Babeczka ma chill. Rusza sobie nóżkami.
O tą babeczkę chodziło. Rozkręcamy imprezę.
Bardzo dobrze. Ale nie siedzimy na tym.
Wiktorówka. Te autka, te takie z tymi gałami były tak przerażające. <laughs> Oglądamy vloga. A właściwie to nie vloga.
Słuchamy o aferze Ikeo-Bobrowej.
Idziemy sobie teraz na obiad. Później idziemy sobie na plażę. No i tyle. No, byliśmy sobie na latarni morskiej i było bardzo fajnie, były piękne widoki. Później wróciliśmy sobie do domu, chwilę odpoczęliśmy. No teraz się zobaczy. Jesteśmy w restauracji. Co zamówiliście?
Ja wziąłem filet z dorsza z borowikami, frytki i najważniejsze piwo.
Ja wzięłam, uwaga, dorsz, filet panierowany z coś z piwem związanego. Do tego piwo, do tego frytki i marchewkę.
Ja, jak wiecie widzowie, jako że jestem no fishman, to wziąłem sobie kurczaka, a właściwie nie, wziąłem sobie schabowego z frytkami i też piwo. I rosół. Brat napił się piwa i ma zgona.
Wyczuwam, że jest to skega, który w pięćdziesiątym czwartym roku został zalany i tyle to piwo leżało w piwnicy, bo tak smakuje.
Ocenka rosołu.
Hmm, ocenka rosołu?
Ten już za piwo.
Myślałem, że piwo mam oceniać. Myślę, że ten rosół jest troszkę młodszy niż pięćdziesiąty czwarty rok, ale w dalszym ciągu jest bardzo dobry.
Nie nagrywaj na vloga, bo podaję swój adres. Bardzo.
Drugi. Oby była dobra trasa. Obiad zjadłem, ale Wika nie podołała, więc jem też jej. Jest ciężko, ale nie może się zmarnować.
Kacper toczy walkę z rybą.
Fischia l'arbitro. Parte Cristiano! Bardzo chciałby go w swojej drużynie Florentino Perez. Popatrzmy, Trent Alexander-Arnold! dwa do zera! Świetny ten strzał z rzutu wolnego. No i mamy, mamy wreszcie to podwyższenie.
Jest.
Uderzę w ten metal jak
Nie pierdolnij to.
Eee, dobrze.
Daj.
Co się stało z naszą pustą plażą? Czemu tu jest... Czemu tu jest tyle ludzi? I parawanów?
Robię zdjęcia.
Fitness, fitness, fitness. Fun fact, Wika dostała tą piłką chyba z cztery razy.
Palenie zwiększa ryzyko impotencji, kochani.
Like to catch tomorrow. I've been in Rome, next I'm flying to Sapporo. Look out the window of the plane, then I'm my sorrow. Explore the city, then I'll fly back to Toronto.
Stary niedźwiedź mocno śpi.
Witam, witam, mamy gościa specjalnego. Przyjechał prosto z Gdyni.
To ja.
Masz coś do powiedzenia?
E, super vibik, piękna pogoda, no i w ogóle super.
Wika zasnęła na godzinę.
Albo warto.
Miała zajebiste spanko na mojej bluzie, która wcześniej została oblana perłą Expert.
<laughs> A to ekspert.
Musi być na przebitkach, więc teraz...
Aha, to jest film?
Tak.
Co mam robić? Chicas and Gorillas, always with us.
Zadziałało. A ten nie rozumie.
Krzaki, bo chcę się wysikać. A nie chcę płacić za toaletę. No i sobie idę w krzaki. No i sobie sikam i mówię, o super, już się wysikałam i chcę wracać. I nagle wchodzi dwóch typów do lasu i stają obok siebie i oni mnie nie widzą. I taka niezręczna sytuacja, bo zaczynają sikać i coś do siebie gadać. I ja tam stoję i na nich patrzę. A oni dalej sikają i ja stałam nieruchomo, bo nie chciałam im przeszkadzać. Więc dopiero jak przestali sikać, to wyszłam z tego. Teraz idę tędy. I siedzą jacyś chłopy na ławeczkach. I do mnie takie, dzień dobry. I się tak do nich odwracam. O, cześć. Jakiś typ, taki, taki kinda Arab. Coś tam z kebaba było. O Jezus Maria. I ten, i wychodzi i zaczyna, patrzy na mnie i robi i gwiżdże, no nie?
Słodki.
Ja, <laughs> dzięki za to.
O kurwa, go masz. Nie masz rady.
Proszę Państwa, niezła panierka.
Ja bym zawsze totalnie rozciągnięty.
Zbliżenie na panierkę.
No nie ma, nie, nie ma szans. Main character moment.
Ładnie, ale ładne, ale ładne. To było bardzo ładne.
Mam turboalergię, ale jest cudnie, jest w ogóle przepięknie i nie chcę stąd wyjeżdżać.
Ej, mega ładne.
Zostałbym tu jeszcze.
Szelki jakieś takie zwykłe, niezwykłe. No.
Przebitka na morze.
No.
I zachód słońca.
Ja chyba idę na siuranie.
Zobaczyłeś mi przebitkę na morze.
Ja chyba idę na siuranie.
Ja już znalazłem spocik tam. Taka otoczona krzakami takie koło, które jest całe mokre od szczyny i gówna i wszędzie jest tylko mokry papier porozrzucany.
Ej, jaki ty masz telefon? I na trzecią wojnę światową. Zawsze każdy jak to się bawił i to się rozpierdoliło, to była zabawa. Trzeba. Trzeba. Trzeba, trzeba.
Ostatni zachód na tym wyjeździe.
Aż się łezka wokół kręci.
Jest naprawdę pięknie. Cudowny moment.
Za wrażliwy, a tak często jest na niby świat.
Kamil A K łóżko do solarium. Taką rybę wyjebało z morza.
Nie będziemy udawali, że śpię.
To idź spać po prostu. Ej, to jest mega dziwna sytuacja.
A ty mi w tym czasie zakopiesz buty.
On cię nagrywa pomiędzy swoimi nogami, a ty tam w dole. Ty tam w dole działasz.
To nie tak, widzowie. Widzowie, to nie tak. Kacper właśnie robi kanapki, to już nasz ostatni dzień. Już jutro wyjeżdżamy. Ale było super.
Było super, z rana trzeba ruszyć, więc dzisiaj spożycie alkoholu było kulturalne, aby być świeżym do drogi.
Jest fantastycznie, jestem zmęczony w chuj, ale bawiłem się świetnie. Oby kanapki były smaczne.
Pa, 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 pająk, pa, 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 pająk. Pająk ma osiem nóg i plecie sieć. I ty to wiesz, ja też to wiem. Jest bardzo niebezpieczny, ale jest też grzeczny, ma zieloną głowę, a ja mam mowę.
Dwa, jeden.